Cześć.
Ja jestem, jestem, y, chciałbym zjeść chleb, nie mogę, to dam tobie. Mateusz też dostanie jeden.
Dzięki, ja też nie mogę.
A, dziękuję.
Jezu, to Mateusz, to Puzon!
Bierz, bierz go.
Siema.
Wkładaj go w usta.
Puzon! Powiedz coś, po, powiedz.
Wkładaj go w usta, chcę widzieć te okruszki na wąsach.
E, e, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj odcinek u Damian Krupa, aka Hadesiak. Dziękuję, że mogę wziąć udział.
Ej, Rodo, ko, ej ty! No nie, no ja nie mogę.
Jakie RODO? Jesteś osobą publiczną!
Mateuszku, Mateuszku,
Zamknij mordę! Jesteś osobą publiczną!
O,
Mateuszku.
Przysięgam, jesteś, jesteś influencerem, przyrzekam.
dobrze! Dobra, przepraszam, dobra, dobra, masz rację. Dobra, ej panowie, chodźcie, ubie ubierze...
On jest gwiazdą. Tak, jak polski youtuber?
Ty, a co ty się w górnika bawisz?
Siema, ja górnik jestem normalnie.
Skąd ty wziąłeś górnicze ciuszki? Dobra, już jem chleba.
No tutaj, słuchajcie, bo dzisiaj bawimy się w wyburzycieli.
No, bardzo ładnie.
Syna.
Sprawdzali każde możliwości.
Dobra.
Ej, bardzo mnie, Damian, denerwujesz.
Czemu?
Bo bierzesz, bo bierzesz zawsze z randomowego właśnie miejsca, zamiast wziąć po kolei.
Boże, Mateusz, tak randomowo.
Nie, nie chluj, nie chluj.
Dobra, nie tam, wiesz, nie zestraj się.
Boże, ile tego jest?
Top dziesięć nie chluj. <laughs> Nie zec.
<laughs>
A dzisiaj zrobimy opening paczki.
Ten.
O, i ty, ty to losuje, Puzon odważny. Co to jest za T N T tam? E, czy odpali się?
Ej, nic się nie stało.
E.
Musisz zrobić tak.
A!
O! Ej, to jest fajer, ej, to fajerwerki?
O nie.
Tak? Nie?
Jest mały problem ze spawnem.
Nie wiem. O,
Dobra.
Minimalnie.
tak.
Ej, ja zaklepuję drzwi.
Mały.
Blisko. <gasps> Jestem w koparce!
A
Jak się
Wow!
moglibyście mnie nie przejeżdżać?
prowadzi?
Byłoby miło. Dobrze, to
Jak się
Przepraszam.
y, czekajcie.
prowadzi?
No wsiądź prawym przyciskiem mięśni.
O!
Ej, kwiaty rozwaliłem!
Dobra, uwaga! Uwaga, zapraszam pojedynek.
O!
W jednym, w jednym, na jednym przejściu dla pieszych. Y, czerwona koparka. Na, między, między dwoma dziurami większy dźwig.
A ja tu.
Tu są dziury. I teraz uwaga.
No jestem pomiędzy.
Stawiam wam prezenty. Stójcie w miejscu. Stawiam wam prezenty. Zobaczymy, który z was przetrwa. Zobaczymy, który jest lepszy. Dobra. Pierwszy puzon.
Dawaj.
A ja dostanę swój prezent, nie?
A, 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 a. Ja dostałem.
Chwila, chwila, najpierw on.
Co dostałem?
Uwaga.
To jest jakiś slime? Coś slime'owego to jest.
Dobra, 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 dobra. Przeżyłem! Jest easy!
No,
A, a.
O, żegnaj kopeczko,
Damianek, czas na ciebie.
Aha, to fajnie, że jak to chyba...
żegnaj! Easy! Easy!
A, a,
O, dostałeś to
No
a.
samo.
nie! Za frajer!
Uuu!
Dobra, to remis, co?
Pa, jadę
Chodź się klepiemy.
No, chyba remis.
ci... O!
O mój Boże!
O!
Dobra, gniesz, kurde, Big T N T. Gdzie jest? A, wszedłem do ciebie!
Ej, a... Ej, wow!
Auka!
Wow! Dobra, ja, ja tu nową rzekę robię chyba, nie?
Eee...
Normalnie. Ty...
Dobra, to ja wam dam takie T N T na przykład.
Ej, Puzon, we, weź...
O.
Co ty zrobisz?
O, o!
Co ty zrobiłeś? Co to jest? A, implosion! A, ja widzę, że my tu grubo się bawimy, nie?
A to tyle? Co i
Co?
No, takie smutne, smutne T N
co? To już?
Ej, chwila, bo ja nie widziałem, ja chcę zobaczyć.
T. To jest top dziesięć smutnych T N T w Roblox, Minecraft.
O Jezu, jakie smutne to T N T.
To jest...
Ej, naprawdę takie...
A gów... Ej, dobra, tutaj lepiej, tutaj lepiej poszło.
Posmutniało, o Jezu.
Ej, a może by zrobić tak? Bo tutaj jest taki piasek, co nie?
Na na na,
Ej, patrzcie,
Co jest?
na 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 na.
patrzcie, eksperymenty, eksperymenty społeczne robię. Ej, chodź tu, Damian.
Krystianku, chcesz to odpalić?
Zaraz, zaraz, nie odpalajcie jeszcze. No nie, wy psychopaci.
Tulej. Ej, w ogóle ty jesteś taki spłaszczony jakiś dziwny.
Klink, klonk.
Co? Ej, Puzon, co? Ej.
A, bo ja jestem malutki, ja sobie zrobiłem taką
Ej.
O, kilka naraz już będzie ciekawszych.
postać. Oj, może być.
O!
Eee!
O!
Ej, ej, ja mam taki pomysł, patrzcie,
Fajniej.
Ej, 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 czekaj, ej, myślicie, że jak zrobię tak...
chodźcie tu. O ty chamie!
No poczekaj, przepraszam, ale ja, ja, ja robię eksperyment społeczny po prostu, pa.
Co za po...
Aha, i co teraz?
O nie!
Oho, aha.
Klatkarz! Klatkarz, stój! Stój!
No to teraz żeś
O!
No i dziękujemy za trochę F P S-ów, panie Damianie.
zrobił, panie. Czekaj, Damian, ja ci dam prezent, ja ci tam zrzucę prezent.
Dawaj prezent!
Siadaj.
Dobra, po, po...
Dawaj, chodź tu, chodź, chodź Krystian, chodź Krystian.
Siadaj.
Puzonik coś chciał.
Patrz, ja... Taki,
Ej, ale jak ładnie tu
Cześć, cześć, to my zrobimy ci prezenty.
taki ten, taki Mateusz, Mateo,
Ej,
zepsułem.
Mateo.
ej, to samo, to samo. <laughs> Dawaj, dookoła tak.
Co wy robicie?
<gasps> Tu spada od razu! O nie, jaki smutny T N T.
Na, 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 na.
O nie, o nie.
Co to jest za T N T?
Aaaa!
A to jest Big T... To był Big T N T?
Aaaa!
O!
Ja mam pomysł na wybudowanie się do góry. E, tylko Ender T N T potrzebuję. A nie da się! Nie, nie odpaliliście tego debila, tylko Ender T N T położyłem. I co się z nim stało?
Jakie, gdzie?
Krystian, Krystian jako jedyny poszedł w inną stronę niż my i znalazł od razu drogę. To jest nie fair. O, dobra, spierdzielaj, spierdzielaj, Damian!
A, ty gnoju, śmierdzielu!
Spierdzielaj! Spierdzielaj!
No nie! No dobra, ja...
O, ej, jestem poza mapą, o!
Chodźcie chłopaki, bo mamy stadion jeszcze ro rozwalenia.
Spoko, mam na to plan. Po prostu rozpłaczę i nie będę nic robił. Ej, was też denerwuje ta tablica? Zróbmy coś z nią.
Czy denerwowała cię kiedyś taka tablica? No...
Jaka to, jak, jak, jak to, jakie to jest?
Dobra, odpalaj! Odpalaj, Maniek!
To jest... To, to jest... To, to jest Time T N T, rozumiem, że zamiast...
Odpalaj!
To jest typowo!
Odpalaj!
E, a to, to jest chyba po prostu z timerem, tak mi się wydaje, bo na tym T N T, ta, widzisz, zegarek chodzi.
Odpaliłeś? O, o, w dupę! O, takie zwykłe, mech!
Mm. To...
Smutne T N T, Ze zero na T N T.
Reszta się odpala dopiero po wybuchu.
Duch, ocena.
Top dziesięć smutnych T N T. Dobra, idziemy dalej na stadion.
O! <laughs>
Ha?
Mm.
Minimalnie wybuchnęło.
Jak, jaki timing idealny złapało!
Co to jest taka T N T Bundle?
O, to jest dobry pomysł. Klaster.
O.
O, i zrobiłeś nic. <laughs>
Nie.
Bo to trzeba zrobić tak, patrz, ja ci pokażę, Mateuszku. Dobra, jesteś gotów?
Ej, ja mogę wam pokazać parkour. O kurde, to jest super.
Dobra, mam, udało się, mam to. A, to chyba dwóch nie powinniśmy to wsadzać. No dobra, trudno.
O nie!
O, easy.
O, dobra, jest, udało się nam. A. O nie, dobra, jest, tak, tak, tak.
Chyba tak, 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 tak!
Uh!
Dobra, w końcu ten stadion dostanie w pierdziel.
Dobra, tu chodźcie na ten stadion, na stadion. Nie rozwalamy żadnych dziur przed
A gdzie jest wejście na
Dobra, ej.
stadionem.
stadion?
Ło? A jest gejzer,
No.
No jak tutaj na przykład, patrz, takie.
no.
A, no i super, no ja, e, aha, czyli to jest takie. Ej, to jest jak taka...
Ej, patrz, leci i wybucha.
To jest jak taka armatka w sumie ten, na e, święta, tak, na święta
No.
Na,
Tak, na święta puszczasz T N
Bożego
co?
T.
fajerwerka.
To jest armatka na święta, powiedz.
Mój kolega puszcza T N T w święta, proszę, zatrzymajcie go. Znowu to samo.
Może ja lubię, hejterze!
Top dziesięć challenge, top dziesięć challenge w Minecraft.
Poznania.
Yy, proszę to odpalić, jak powiem już.
Czemu my nigdy nie odpalamy po jednym, tylko my zawsze odpalamy dwadzieścia?
Bo jesteśmy debilami.
Okej.
Rozumiem, czyli...
E, czy jeszcze nie jest już, przysięgam, nie jest jeszcze już, nie jest jeszcze już! Kto to zrobił?
Krystian zaczął, ja poszedłem za nim!
Samo się odpaliło, nie wiem, o co wam chodzi, no.
E, top zero klatek Minecraft, yy, tak.
E, top zero kratek Minecraft.
Dalej jesteśmy tu, gdzie mieliśmy być, nie?
O.
Chyba tak.
O.
Ej, T N T Bundle jest najfajniejszy, idę to złożyć na cały stadion.
O.
Cześć, chłopaki, cześć.
Masz misję. Przed nami są budynki. Wybierz sobie budynek i...
No.
W...
E, ten duży z kopułą.
No i tak wysadź go albo na, na, na górze, albo gdzieś w środku. A my popatrzymy.
Weź tego z silnikiem.
Dobra, dobra, czekaj, czekaj.
Jakiego silnikiem, co?
Damian, pa.
To, to. To jest klaster.
Pa, pa, widzisz to?
Chłopaki, co tam szepczecie? Halo?
Cze, cze, czemu ty...
Widzisz to? Pa. Pa.
No, no, no. <laughs> T N T, które się tepa, tak o! Puzon, co?
Chłopaki, dajcie mi jeszcze trzydzieści sekund.
Wow!
Mogę wam powiedzieć historyjkę.
Dawaj historyjkę.
Kiedyś jak byłem w sklepiku szkolnym, to chciałem wziąć coś na kreskę i pani mi pozwoliła, więc się rozpłakałem i pozwoliła.
Co to znaczy na, na jaką kreskę? W sensie
E,
Nie jest to jest brat na kreskę?
taką...
to, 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 to jest, że później zapłacisz.
No, że nie masz pieniędzy. Tak, że później zapłaci. Jak się rozpłakałem, to pani mi pozwoliła, a ja jej nie oddałem. <laughs> Proszę panią. O! Nie! Co się zrobi?
Wow! Krystian, co ty zrobiłeś?
O, żegnaj, żegnaj komputerze.
O, żegnaj.
Dobra, to był mój jedyny komputer.
Ale...
Wybuchy!
Dlaczego ty tam
To ja...
Kartę graficzną.
dałeś ze sto T N T? Aaaa!
No bo ja dużo pokładłem troszeczkę.
Ale jak tam dwadzieścia już zlagowało, a ty tam pierdyliard wsadziłeś, no co,
Nie, klik...
Widzicie?
Nie,
Widzicie?
co z tobą jest nie tak?
odpaliłem autoklikera na prawy przycisk myszy i biegałem po budynku.
Z perspektywy dobrze odpaliłem to
Ja.
<laughs>
wcześniej.
Widzo, wi, a, a wy później widzowie piszecie, dlaczego z Puzonikiem nie nagrywacie? To, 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 to on nie chce po prostu.
A...
To, tak, tak, tak.
Nieprawda.
Ja musiałem do niego, ja, ja, słuchajcie, historia jest taka, póki mamy tutaj zero klatek, nie?
Ale... Story time!
Story time, że ja dzwonię do Puzonika. Puzon, słuchaj, bo dawno cię nie było i tęsknimy za tobą. A Puzon powiedział, ha, w dupie was mam, ale dobra. Dzisiaj mam pięć minut dla was.
W dupie mam was, ale dobra.
Czekajcie, ktoś ma jakąś historyjkę jeszcze? Bo ja mam dużo historyjek na Twitch T V slash Puzonik, ale nie będę się reklamował. <laughs> Co widzowie chcielibyście zobaczyć na kanale Damiana ogólnie?
Na, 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 na.
<laughs>
Na, na, na. Na, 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 na. Ja bym chciał zobaczyć...
Przepraszam!
E, wie, o! O, słyszałem
Przepraszam!
Ja bym chciał zobaczyć jakąkolwiek klatkę.
dźwięk wybuchu.
Przepraszam widzowie. <laughs> Nie chcąc to się stało, przysięgam, bo...
Niechcący postawiłem sto tysięcy T N T.
Bo...
Naprawdę, ja nie kłamię.
Ale to były te najbardziej wybuchowe, ale zobaczymy, jaki będzie wybuch.
No niechcący powiedział.
To będzie coś ciekawego.
Jak powiedział niechcący, to się anuluje.
Tak? Plus jeden. Damian, jak się
To się
Kłamstwo.
nie zgadzasz, to jest dwa do jednego.
nawzajem neguje.
Kłamstwo. Widzowie zdecydują w komentarzach.
Damian, ale... <laughs> No nie, widzowie, nie decyduj się, błagam.
Damian, robimy ci wideo relację, dobra?
No.
Jesteś gotów? Budynek po prostu ostro wy... I...
Dobra, już zaczyna wszystko wybuchać tak płynnie.
O nie! Nie! W tym momencie odpaliliśmy kolejne, przepraszam, Damian!
Nie, że jesteście upośledzeni.
Chcieliśmy, żebyś odwrócił...
O, odlagowało mnie.
O!
Proszę, proszę, ja wiedziałem, że to cię odlaguje, Damian.
Właśnie, bo... A, widzisz, jak... Nie no, mój kolega Krystian.
Ja wiedziałem, nie możesz powiedzieć, że nie, bo ja wiedziałem i, i dzięki temu teraz widzisz cokolwiek.
I co, ej, ale musisz teraz ocenić, musisz teraz ocenić naszą audiorelację z wybuchów. Jak ci się podoba?
Tak.
No ja myślę, że
Dobrze opisaliśmy?
Dobrze to określiłem, dobrze to określiłem.
tak jak Krystian powiedział, bardzo dobrze ten budynek Mało, no nie? To tak bardzo dobrze bym powiedział.
Tak.
Ej, ja tak nie mogę! <laughs> Bo Damian nie
O!
No to smutne takie.
montuje! <laughs>
Tyle.
Ej, dobra, to ja słuchajcie, wystrzałowo odpalę.
Ej, co to jest? Właśnie tego jeszcze... No, Krystian!
Co?
<laughs>
A to nie ma problemu.
Poleciało! Poleciało!
Ale zaje... Jakie fajne! Ej, to jest super, to jest super!
Fajne, a to też fajne.
Wow!
Damian, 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 chodź tu.
Poczekaj, poczekaj, bo ktoś tutaj się... E, no, trosze, to, tak. Krystian, pamiętasz o limicie T N T, o którym mówiłem? E...
Pamiętam, minimalnie sto.
Mój kolega!
Widzowie, ja nie mogę z tymi pajacami.
Ej, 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 ale to jest ten! Patrz, możesz ogarnąć zarąbiste story do Minecrafta. Nie, widzowie na pewno, widzowie chcecie wspólne R P?
A wiesz co, Mateusz, jest najlepsze w tym T N T?
Czekaj, czekaj.
Jakbyś przestał oszukiwać.
I byśmy zrobili R P, tylko więcej ognia potrzebuję, to sobie tutaj porozpalam jeszcze trochę. O, i takie R P, że wiesz, że jakiś gościu typu demon, co nie, wychodzi, a potem ci robi jakąś dramę na YouTubie i mówi, a, jestem Gargamel, <laughs> czy coś. I wtedy twój kanał, spadają viewsy i możemy taką serię R P zrobić, że się ukrywamy.
Ej, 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 ej. Mam, y, mam prośbę, y, Mateuszku.
E, czy ty prezentujesz nam jakiś produkt? Chodź tu, zaprezentuj nam to, ten produkt.
Tak.
Ej, ja bym kupił produkt od marki Gilathissnef Nef.
A, tak? Chodź, GilathissNew, chodź, chodź tu, tutaj, bo musisz, wiesz, przedstawić ten produkt tutaj, zanim go odpalisz.
Dobra, idę, proszę bardzo.
Musisz nam go zaprezentować. E, pan, pan tabletkę na gardło weźmie.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej przecenie najnowszego produktu marki. Chciałem powiedzieć coś innego, ale zmieniła się nazwa firmy. T N T oczywiście. Jest tutaj Ender T N T. Jak możecie zauważyć Państwo, mamy wiele, prawie stack, sześćdziesiąt cztery sztuki dla takich ułomnych jak wy. Proszę bardzo, sześćdziesiąt cztery sztuki T N T.
Ok.
Uwaga!
Ale on nas obraża chyba tak w sumie.
Ch- chyba tak, ale ja lubię.
Co może się stać, kiedy odpalimy jedno? Czy na zwykłej budowie szukamy zawsze miejsc, gdzie będziemy stawiać jedno, drugie, trzecie i się zastanawiać? Nie, rozwalamy wszystko w pizdu. Więc uwaga, robimy tak, rozstawiamy wszystko w równej linii, na
Damian, chcę to kupić.
Będziemy o przecenę.
środku placu budowy i uwaga, robimy tak. I resztą się nie martwimy.
Ej, ale to już będzie wykorzystane, nie?
O!
O Boże, zlagowało mi i to będą wybuchy. Żegnaj komputerku!
O!
O, w sumie...
O, nasz przystanek uciekł. Ucierpiał.
I, i tak kupię. <laughs> Gdzie są nasze, gdzie nasza loża?
<laughs> I tak. Ej, ej prze, przepraszam, czy przecena na zużyte będzie? Nie? Tak?
E, e, dobra, to, to, to
Na zużyte? No, to
Ej, dobra, to...
ja bym, ja bym chciał, ja bym chciał też coś sprzedać.
problem.
Dobra, chodźcie, bo ja mam...
A ja bym chciał sprzedać, przysięgam.
Bo ja mam frajerwerki.
Gdzie wy poleźliście?
Hej.
A tu.
Frajerwerkowe. Uuu, ej, tutaj no mamy całkiem ciekawe bu ten, ym, budynki. No dobra, panowie, słuchajcie, wszyscy lubimy fajerwerki, prawda? Tak, no, tak mi się wydaje.
Które? Gejzerowe?
Nie, nie, fajerwerki, takie o, fajerwerki. Ej, no i to właśnie jest dzisiejsza, dzisiejsza oferta moja, yy, wiecie, bo zwykłe fajerwerki są nudne, ale te są bardziej, yy, te są bardziej bombowe, wystrzałowe, jak widzicie.
O. <gasps> Ehm.
Puuu!
<laughs> To bym kupił. Kupił, ale masz taki nieprzekonujący głos.
Ale... A, przepraszam.
Nieprzekonujący głos miałeś, wiesz czemu?
Mm.
Bo było mało wulgaryzmów w przypadku wybuchów.
Bo ja... A.
Musisz używać więcej wulgaryzmów w przypadku wybuchów. Na przykład robisz...
Okej, no to w sumie... I wtedy...
No i wie... To starczy?
Kupuję! <laughs> Ale też, też można robić
Dalej, co ty robisz tam?
Ja robię fajerwerki.
ofertę na zasadzie tego. Można robić jeszcze ofertę na zasadzie takiej, wiesz, takiej historii, na przykład twój stary spóźnia się do pracy, ty chcesz nową konsolę?
Patrz. Widzisz, patrz, fajerwerki robię.
Jeżeli postawisz wystarczająco dużo zegarków, wybierz cały świat w kosmos! Ja... <laughs> To moje zegarki! Kupcie, błagam.
Chcesz mieć normalnych kolegów, którzy nie stawiają stu tysięcy T N T?
Fajerwerki!
Nie dzwoń do nas.
<laughs> Chcesz nagrać odcinek, który jest ciekawy?
Ej, a czy nam zostało jeszcze jakieś T N T?
Zachwyca? Czy inspiruje?
Tak zacznijmy od tego.
Eee...
Jasne, czekaj, już stawiam, nie ma problemu, patrz.
Ej, dobra, ja mam...
Czekaj.
O, halo, ja chcę wyjść stąd.
No proszę, czemu my zawsze giniemy? Połóżmy slime T N T w końcu normalnie i zobaczmy,
Ej,
Jakie giniemy?
czy coś robi.
właśnie, bo co robi Slime T N T? Bo na razie ja...
No właśnie, czekajcie, ja odpaliłem, chodź, patrzymy
Ja uważam, że jest...
Powiedzieć ci, co
na niego.
Ja uważam, że jest bardzo useless.
robi Slime T N T? Jest do dupy.
Jest gówniane.
A, a jak przy ścianie postawię? Moment. Jak Krystian wszedł po ścianie?
Dalej jest gówniane, że się nie opłaca tego k***wać. Idziemy dalej, bawmy się świetnie.
No dobra, weź tam.
Co wy powiecie na to, że żeby ostatni budynek zniszczyć, trzeba użyć tylko i wyłącznie Mister T N T, słyszałeś, Krystian? Czy jesteś głuchy? Błagam, no nie mogę z nim. Nie, ja nie pracuję, ja nie pracuję u ciebie, przykro mi. Weź sobie tą wypłatę, weź sobie te.
Zapłacę podwójnie.
Kurde, kocham tą pracę, bo...
Dwa razy zero to dalej zero, ale podwójnie.
<laughs> Słuchaj, wszystko co podwójne jest lepsze.
Kiedy
Ja
Dobra, słuchajcie, otworzyłem pięć T N T moich.
plują ci w twarz, ty pluj bardziej.
Uwaga, uwaga, uwaga! Co to będzie? I w tym momencie...
Krystianek, odpalaj wszystkie!
Jest wandel!
Już!
Ja coś stanie jak położę. Nie, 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 no Krystian, błagam, nie rób tego!
Wow!
Czy on wysadza duże? Tak, wysadza duże, tak jest! O!
Tak się traci klatki, tak się traci klatki.
Tu, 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 tu.
Ej, a może zróbmy...
Wiecie, totalnego rozpierdolu.
<laughs> Tak to bywa. To jest fajnie.
Krystianek, jak się bawisz? Jak się bawisz, psując mój komputer?
Dobrze się bawię, chłopaki, ale wiecie, jaką fajną mi zabawę załatwiliście.
Dobra. Ja, ja...
Wow!
Tam jest Kejwik!
<laughs>
A nie, to jest jednak nie Kejwik, to jest kurwa dziura Krystiana.
Nie, to tylko Breivik.
To tylko B... Nie! Nie!
To...
Pip! Błagam, Pip! Nie no...
To tylko Kevin Krystiana, no i elegancko, nie?
Kurwa mać! Nie, nie opłaca się nagrywać odcinków, wiecie, na YouTube się nie opłaca. Po co ta robota? Jak ktoś powie, kurwa, Breivik i... <laughs>
Pyzan, dla ciebie, za to, że z nami nagrałeś ostatnie fajerwerki.
Ej, ładnie!
Jakie ostatnie? Ja to cały czas rozrzucam.
Ale, ale musisz powiedzieć na koniec yy, słowo, które...
Ej, chłopaki, też wam zlagowało lekko serwer.
Tak, tak, ale musisz powiedzieć, co się stało z tymi fajerwerkami, jak poleciały do góry.
Tak, tak!
Co się z nimi stało?
Wylecia... Nie, przepraszam. W...
<clears throat>
Tak dokładnie.